Cześć, tutaj tumek kropka p l, browar gdynia kropka com. Dzisiaj będziemy nakręcać drugi odcinek warzenia piwa. Warzymy piwo klasyczne, warzymy, warzymy piwo stylowe. W dniu dzisiejszym zaprojektuję z Wami warkę American Wheata z nazwą. Ustalimy sprzęt, ustalimy zasyp dokładnie, chmielenie oraz drożdże. Będziecie, będziecie to śledzić razem ze mną, układać tą recepturę w programie beersmith dwa. Zaraz go poznacie, bardzo fajny program, który pomaga piwowarom domowym uwarzyć piwo bez użycia jakichś dodatkowych kalkulatorów, utrudnień, wszystko jest w jednym miejscu. Sposób zacierania, leżakowanie, fermentacja, wysładzanie. Zapraszam. W dniu jutrzejszym prawdopodobnie ześrutujemy słody. Też Wam pokażę, jak wygląda słód pszeniczny, jak wygląda pejlowy, mm, jakie są ich specyfikacje. No a dzisiaj układamy recepturę, a więc do dzieła. Tutaj macie widok mojego komputera. Wobec tego e, ikonka, którą zaznaczyłem, to beersmith dwa. Uruchamiamy program. E, w tej chwili to są warki od e, warki domowe. Tutaj od numeru jeden zacząłem rok dwa tysiące czternasty, czyli mówimy o jedenastego stycznia, a więc jak widzicie Foraging Stout pierwszy, Murzyn dolnej fermentacji Dubel, New Zealand Black I P A, Orange Rye Porter, Zadyma, czyli piwo wędzone Wit, Witold, ale kawka jasna i druga wersja Foraging Extra Stoutu. To była dziewiąta. Ja nie wiem dokładnie, czy to będzie widać, ale nie chciałbym Wam tutaj tak zbliżać, żeby tego już nie było widać. No może, może, może nie. No to wszystko, co mogę zbliżyć. A szczerze mówiąc, kamerę już mam prawie na kolanach, więc nie da się tego bardziej Wam przybliżyć. Dobrze. Uruchamiamy nową warkę. Uru-, tutaj jest taki, nie wiem czy widzicie, dodaj nowy, przy-, do, dodaj nowy przepis. Jeszcze trochę wyceluję, tak, a więc dodajemy nowy przepis. Wyświetla nam się nienazwana receptura. Ja nazwę skopiowałem od pewnego piwa, które mi bardzo pasuje. Nazwijmy to piwo In Heat Wheat, czyli w ciepło, tylko pszenicę. Warzymy ze słodów. Chciałbym uwarzyć jakieś dziewiętnaście litrów. Wydajność mojej warzelni to siedemdziesiąt dwa procent. Chciałbym to piwo gotować przez osiemdziesiąt minut. To tylko tyle na razie z takich wstępnych ustawień. Datę ustalamy, dzisiaj jest dziewiętnasty, datę ustalamy na poniedziałek dwudziestego pierwszego kwietnia, wersja jeden zero, bo amerykańskiej pszenicy jeszcze, jeszcze jakoś nie robiłem.
Zmieniamy profil sprzętu na mniejszy garnek, trzydziestolitrowy. Czyli mamy już większość ustalone. Tutaj ma, mam bardzo ciekawa sprawa, gęstość, szacunkowa gęstość początkowa O G, goryczka, kolor i szacunek A B V, czyli alkohol procentowo. Wybieramy styl, a więc American Wheat or Rye Beer, czyli amerykańska pszenica albo żyto. Wskoczyły nam widełki, niestety nie wiem, czy to będzie widoczne. Od dziewięć przecinek dziewięć sześć dwa do trzynaście pięćset dwa Plato, I B U od piętnaście do trzydzieści bez przecinków, kolor od pięć dziewięć do jedenaście osiem, alkohol cztery do pięć i pół procent. Wobec tego jedziemy z zasypem. Tutaj jest menu dodawania, tu pojawi się nasza receptura, tu jest menu dodawania słodu, chmielu, różnych dodatków, na przykład jak mech irlandzki, drożdże, jeżeli jest potrzeba wodę. Tu jest bardzo ciekawa opcja, słód w procentach. Tu będzie nam się w tym polu zaciemniało szklanka piwa, więc jedziemy. <clears throat> Jeżeli mówimy o amerykański... Aha, ten program umożliwia w ogóle wyszukiwanie w chmurze. Tutaj Cloud, Cloud Search. Kiedy wciśniemy American Wheat. Dobrze wpisałem? Nie. Piszę trochę bokiem, dlatego i wcisnę Enter. Pojawi mi się mnóstwo przepisów. Z, na tym polega fajna pom- pomoc w tym programie. Wiem, czy to jest ze słodów, czy to jest częściowo, czy to jest w worku wysładzanie bardzo popularne w Stanach. Litry, kto, jak piwo jest oceniane, ra-, ratingi są, także bardzo fajnie, jeżeli chcesz zobaczyć na przykład dwudziestolitrową warkę. Otwieram przepis chmury. No i generalnie mam wszystko. Skład, mogę to zatransportować do, pro-, do programu, import, e, importować i, i praktycznie nic więcej. Mogę jechać na tym przepisie, ale nie. Zrobimy to po swojemu. Zamykamy wszystko. Bardzo fajny program. Chcecie, to kiedyś o nim opowiem więcej. Jedziemy po swojemu. Tu jest widok mojego magazynu, e, to znaczy słody, chmiele, e, drożdże i tak dalej. Zaznaczoną mam opcję pokaż produkty w magazynie, czyli nie mam wszystkich produktów, tylko to, co mam na stanie aktualnie. Wezmę sobie, e, posortuję od góry, czego mam na więcej. Jak widzicie, Pale'a mam dwadzieścia sześć kilo, Pilsnera od Weyermanna osiemnaście, pszenicy sześć czterdzieści. Jest problem z tą pszenicą, ponieważ pszenicę dostałem w nagrodę z pewnych konkursów na Słowacji i nie wiem, skąd to jest pszenica. Po prostu uznam, chodzi o ekstraktywność słodu, więc uznam, że jest to pszenica bardzo podobna do, do, do polskiej słodowni Strzegom.
Chciałbym jej dać dwa kilo. Tu wpisuję kilogramy. Tak? I wciskam OK. Pojawia mi się już pszenica. Lekko się zabarwiła e, szklanica. Ale dodamy jeszcze słodu Pale Ale. Też dwa kilo. Na razie robię to orientacyjnie. Program mi pomoże wyliczyć stosowne widełki. Jak już widzicie, <clears throat> wskoczyło mi już jedenaście przecinek zero zero pięć plato. Mam do trzynastu, tak? Więc słodów więcej nie będę dodawał. A chciałbym zrobić mniej plato. Chciałbym zrobić dziesięć i pół, ale o tym zaraz. Goryczkę. Dodajemy chmieli. Drugi przycisk, dodaj chmiel. To są chmiele, które obecnie posiadam. Jak widzicie, właściwie, no, przewaga amerykańskich, U S, trochę United Kingdom, Australia, Nowa Zelandia, Germany, Czechy. Dobra, jako że American Wheat, więc damy amerykańskie chmiele. Chciałbym dać tak, citrę. Citrę. To jest ten chmiel. <clears throat> W granulacie. Piękny zapach. Chyba będzie współgrał z rześkością tego piwa. Tutaj mam em, zawartość alfa-kwasów e, na tym pojemniku. Ona się nie do końca zgadza z tym, co producent w danym roku podał. Więc wybieram ilość. Tu mam ilość, na ile minut e, dodać w gotowaniu. Wpisuję zawartość alfa-kwasu, forma, czy ten chmiel jest w granulacie, w pigułce, czy w szyszce. No i gdzie mam ten chmiel użyć? W gotowaniu, chmieleniu na zimno, zacieraniu, brzeczka przednia, aromat. E, dobra, citra to chmiel aromatyczny, a więc może najpierw, poczekajcie, może najpierw Ateneum Mosaic, Mosaic, Amarillo. <laughs> Myślę, że dodam najpierw Amarillo, jako że jest to chmiel e, uniwersalny. Zawsze zaczynam od chmielu na goryczkę, czyli tego, który będzie dłużej się gotował. E, jedziemy wobec tego alfa kwasy. dziewięć dwadzieścia podaje program. E, ja mam e, chmiel osiem przecinek dziewięć z zawartością alfa kwasów. Alfa kwasów. Tak, damy go dziesięć gram na jakieś pięćdziesiąt minut w gotowaniu, w granulacie do gotowania. Ok, zobaczcie, już mi wyskoczyło I B U na dwanaście przecinek dziewięć. Od piętnastu do trzydziestu jest margines. Wobec tego odstawiam już Amarillo. Dodam Amarillo chyba na zimno, ale to za chwilę. Co dalej? E, dobra, Citra. Dodaj chmiel. Citra. Producent podaje dwanaście, jest dwanaście jeden. W zbiorze dwa tysiące dwanaście, dwanaście przecinek jeden alfa kwasów. Citry damy Citry damy dziesięć na jakieś dziesięć minut gotowania w granulacie, ok. Chmielu, goryczki już mamy dziewiętnaście przecinek sześć. Mm, hmm, hmm, mozaik. Właściwie mógłbym skończyć, tak szczerze powiedziawszy. Ale dla Was tutaj dodam chmiel. E, zmienię tutaj nie do gotowania. Nie do gotowania, a może do chmielenia na zimno. E, I damy acht, Ahtanauum, Ahtanauum chmielu. On ma cztery przecinek sześć alfa kwasów. Producent podał sześć, czyli jak widać zbiory były słabe. E, chmielenie na zimno. Nie wiem, czy właśnie mam robić fermentację cichą. Dobra, zrobię specjalnie tutaj dla Was taką krótką dwudniówkę. A więc zaznaczę, że chmiele na zimno, alfa kwasy ustawione. Chciałbym tego wsypać trzydzieści gram. Mam tyle? Mam, mam pięćdziesiąt. Chmielenie na zimno, chmielenie na y, dwa dni wpisuję. Ok. Jak widzicie, goryczka nie wskoczyła, jako że to jest chmiel aromatyczny. Odstawiam. Reszta nie będzie użyty. Dodaj dodatki. Nie dodam, nie dodam mchu irlandzkiego, ponieważ nie chcę, żeby to. Nie, nie chcę, żeby białka. Żeby ten chmiel. Żeby ten, przepraszam. Jezu. Żeby. Żeby piwo było klarowne. Nie, chcę, żeby było opalizujące. Wobec tego dodam drożdże dziesięć dziesięć American Wheat Ale. Dobra, jeden, sto milionów komórek, tylko że musimy ustawić datę. Ja muszę Was na chwilę przeprosić, ponieważ data, data jest e, podana na opakowaniu. Jak widzicie, opakowanie, no przepraszam, poruszyłem. Opakowanie mocno spuchło. Drożdże są w fajnej kondycji, nawet jak przyciskam. Tu mamy datę jedenastego septembra dwa tysiące trzynastego. Czyli, czyli tutaj wpisujemy dwa tysiące trzynasty rok. Muszę to wpisać, ponieważ będzie to świadczyło o kondycji. jedenasty to jest niedziela. Kto, kto nie w niedzielę, kurczę, produkował drożdże? Żywotność trzynaście przecinek trzydzieści sześć procent. Ok. No i słuchajcie, tak ten przepis generalnie wygląda. E, przybliżyć bardziej tego nie mogę, chyba że kamerą podjadę. Piwo w tym kolorze, bladym, wy trochę je widzicie bardziej kolorowe, u mnie jest blade. Eee, Piwo będzie single infusion, czyli bez sterowania temperaturowego, light body oraz no mash out, czyli bez podgrzania. Bez podgrzania zrobimy, bez siedemdziesięciu ileś tam stopni. E, nagazowanie e, cukier stołowy. Fermentacja zrobimy ale, czyli górna. E, nie powinienem tego robić, ale zrobię e, dwustopniową. Jakby podzielę to na dwa etapy. E, dobra. I teraz tak. Aha, wybrałem jeden etap. Two stage. Dobra. I teraz się pobawię tą fermentacją. Zrobimy tak. Zrobimy tydzień czasu na burzliwej oraz dwa dni na cichej. To burzliwa będzie, podejrzewam, w osiemnastu stopniach. Cicha będzie na siedemnastu, leżakowanie w siedemnastu stopniach, trzydzieści dni. Dobrze. Zrobię, zrobię, pszenicę generalnie powinno się zrobić tylko na burzliwej, a ja zrobię na dwustopniową, dlatego że oddzielę, żeby zaakcentować aromaty, piwo, piwo już, piwo oddzielę od drożdży. A poza tym chcę wsypać chmielu Ahtanum, który doda aromatu. No zobaczymy, zawsze robiłem burzliwą tylko. Tu mamy bardzo fajne jeszcze opcje menu. Starter drożdżowy. Nie robię startera, jako że planuję zrobić dziesięć i pół. Zobaczcie, wychodzi mi jedenaście, wobec tego jest taki fajny przycisk ustaw oryginalną wagę przepisu. I e, idę w dół, ten czarny trójkącik przesuwa się w lewo. Ja już nie będę szedł, bo szkoda czasu, wpiszę po prostu pięćset, czyli dziesięć i pół plato. OK. I program ustawił mi y, inne wartości. Pszenicy jeden przecinek dziewięć, Pale Ale jeden przecinek dziewięć kilograma, chmiel na tym samych poziomach pozostał i drożdże również. Ale tutaj mamy dziesięć i pół plato, czyli od dziewięć przecinek dziewięć do trzynaście i pół, jedziemy na dziesięć i pół, goryczki będzie dziewiętnaście przecinek sześć, a ustalimy goryczkę na dwudziestkę, a co tam? Proszę, dodało nam to tak to praktycznie po pół grama Citri Amarillo na aromat, go-, y, więc mamy dwadzieścia I B U, kolor siedem przecinek jeden E B C oraz alkohol szacunkowo cztery przecinek cztery objętościowo.
Poziom nagazowania ustalimy później. Szczegóły zacierania są widoczne. dziewięć przecinek dziewięćdziesiąt trzy litry wody. Będziemy grzali w siedemdziesięciu trzech stopniach po to, ażeby przez siedemdziesiąt pięć minut dać postój temperaturowy w temperaturze sześćdziesiąt pięć przecinek sześć stopni. Temperatura kro-, czas kroku, temperatura kroku. Wodę podgrzejemy do siedemdziesiąt trzy przecinek jeden stopnia. Wysładzać będziemy, y, siedemnaście litrów, siedemnaście i pół litra użyjemy wody do wysładzania. Dobra. Zejdziemy do osiem czterdzieści sześć plato w wysładzaniu, bo w gotowaniu nasze plato się podniesie, y, jak widać, do dziesięciu i pół. Czyli będziemy wysładzać tak czy owak, y, no maksymalnie siedemnaście i pół litrów, a refraktometrem będziemy sprawdzać, ciągle kontrolować, czy się wysłodzi do osiem przecinek czterdzieści sześć plato. E, dwadzieścia trzy litry program podaje, że po wysłodzeniu będzie piwa. Oczywiście to piwo odparuje do dziewiętnastu litrów podczas gotowania. Proces fermentacji pokażę Wam później, bo będzie to wpisywane na bieżąco. Timer, który pozwoli nam pilnować, kiedy co dodać, jak widzicie, i chmiele. Szczegóły zacierania proste. Jeden krok, dziesięć litrów wody, podgrzewane do siedemdziesiąt trzy stopnie. Damy temu siedemdziesiąt pięć minut. Myślę, że próba jodowa wyjdzie negatywnie, czyli pozytywnie. Starter drożdżowy nie robimy, dlatego że mm, raz, a drugi raz nie zrobię starteru, dlatego że piwo będzie bardzo słabe, dziesięć i pół plato, więc nie będę się bawił w startery, w startery, czyli drożdże zachowują swoją aseptyczność do momentu zadania do brzeczki. To tyle, trochę szybko, bo ogranicza nas czas, szesnaście minut. Planujemy wobec tego dziewiętnaście litrów, nazwa, daty, zasyp, kolor. E, słodu procentowo jest użyte pszenicznego pięćdziesiąt procent, Pale Ale pięćdziesiąt procent. Daje to nam równe sto procent w zasypie, czyli pół na pół. Myślę, że będzie ciekawie. Jutro śrutowanie. Tutaj Was pożegnam, życząc Wam miłej soboty. Pozdrawiam.